Witam wszystkich bardzo gorąco w ten piękny lipcowy dzień. Moi kochani, dzisiaj zaczynamy. Tutaj jest pytanie i odpowiedź. Jeśli macie jakieś pytania, oczywiście pytanie jedno. Ubiegam, ostrzegam, że chodzi o jedno pytanie. To tutaj nie musicie od razu biec do wróżki. Zobaczymy za chwilkę w kartach intuicyjnych, co nam powiedzą. Także ten rozkład, taki układ krótki z trzech kart jest przeznaczony dla każdego, prawda? I tutaj, moi drodzy, gdy masz problem, potrzebujesz takiej szybkiej rady, to możesz tu skorzystać z tego filmiku. Także za chwilkę ja tasuję karty, za chwilę wylosujemy trzy karty. Ja jeszcze oczywiście sobie troszkę przełożę, pomedytuję, moi drodzy. Można przełożyć jeszcze by było raz, ale dawno nie były używane, tasowane. Także w tej chwili macie czas pomyśleć nad pytaniem i zobaczymy, co karty intuicyjne podpowiedzą, tak? Także zobaczmy, moi drodzy, pierwsza karta, druga karta i trzecia karta. Myślę, że każdy już pytanie ma w głowie. Tutaj, moi kochani, zaczynamy od pierwszej. Jeśli będą dwie pozytywne, to będzie odpowiedź na tak lub trzy. Jeśli jedna, no to niekoniecznie to się spełni w jakimś tam procencie, tylko może 10%. No zobaczymy, moi drodzy, od pierwszej karty. Myślę, że wszyscy można zastopować sobie ten filmik i wszyscy mają już w głowie pytanie. Dobrze, przeszkody. Na początku tutaj pojawiają się przeszkody, które trzeba będzie ominąć. Może to nie będzie dla Ciebie takie łatwe, ale też musisz się liczyć z tym, że te przeszkody w życiu zawsze są, one kształtują nasz charakter, prawda? Nieprzewidziane jakieś trudności. Tutaj może być jakaś sprawa opóźniona. Możesz też mieć brak energii do wykonania tej sprawy. Tutaj może też ktoś będzie opóźniał coś, będzie trzeba uzupełniać jakieś sprawy, tutaj dokumenty na przykład. Może też termin jakiś nie będzie dotrzymany. Możliwe, że też będą jakieś plotki, będą jakieś pomówienia na Twój temat. Różne przeszkody mogą być kładzione Ci pod nogi w uzyskaniu tutaj Twojego celu. Zobaczmy drugą kartę.
Zdrowie. No, tutaj tak naprawdę Twoje zdrowie jest największym skarbem, jaki mamy, prawda? I to zdrowie będzie albo pomocne, raczej tutaj będzie pomocne, bo trzeba będzie mieć więcej wigoru, chęci do życia, zaakceptować samego siebie. Tutaj możliwe, że żeby to wyszło, to o czym tak naprawdę marzysz, pytasz w tej chwili, to potrzebny będzie bardziej aktywny tryb życia, unikanie może jakichś nałogów, szkodliwych potraw, możliwe, że też zdrowy sen, zdrowe nawyki i tak dalej. Tutaj zdrowie, bo większy wigor, większa chęć, większy zapał musisz mieć, musisz być bardziej świadomy i mieć jakąś równowagę między pracą a odpoczynkiem. Także zdrowie będzie też kluczowym tutaj takim elementem w uzyskaniu tego, o co pytasz. No i oczywiście trzecia karta, zmiana. Zmiana będzie konieczna, tak? Dopowiemy sobie, bo tutaj te trzy karty tak naprawdę potrzebny będzie taki przełom, przekształcenie się, potrzebna będzie transformacja, oderwanie się od przeszłości. Bo tutaj pragniesz pójść inną drogą, tak? Swoją drogą. Myślę, że tutaj wiele osób będzie musiało się naprawdę może przebranżowić. Tutaj są ambitne plany też pokazane na przyszłość. Wyjście z jakiejś trudnej sytuacji, ale jeszcze, moi drodzy, ja bym powiedziała, że tutaj są tak naprawdę te karty takie pozytywne, neutralne, ale żeby mieć stuprocentową pewność, to ja dobiorę sobie jeszcze jedną kartę, dobrze? Dobiorę sobie i, kochani, tutaj wyszła stabilizacja. Czyli ten Twój plan, to już można powiedzieć, że on się powiedzie powoli, tak? Na początku będą przeszkody, ale później będzie wszystko się układało tak naprawdę w całość wszystko. Ta stabilizacja przyjdzie i tutaj tak naprawdę po tym okresie niepewności, bo na pewno była ta niepewność, osiągniesz stabilizację, spełnienie, czy to zawodowe, czy też stałość w związku, jeśli pytasz o miłość, to tutaj też będzie dobra taka poprawa życiowa, miłosna, domowa. Rozpoczyna się Twoja łatwiejsza druga połowa życia, karta mówi.
Pomoc rodziny, pomoc najbliższych, poprawa warunków mieszkaniowych, komfort, wygoda. Nie będzie trosk o sprawy materialne, spełnienie zawodowe, taki rytmiczny, dobry przepływ gotówki, tak? Osiągnięcie stabilizacji. Także, moi drodzy, zacznie się trudno od przeszkód. Musisz poprawić swoje zdrowie, swoją kondycję i zmienić sposób myślenia, aby przyszło do Ciebie to, o czym marzysz. Będzie ta upragniona stabilizacja i to, moi drodzy, bardzo szybko. Także na pewno to pytanie, które macie w głowie, to jest odpowiedź na to pytanie na tak. Będzie pomyślnie, wszystko się ułoży, wszystko się uda. Musicie myśleć tylko bardzo pozytywnie, nie bać się przeszkód, przeskakiwać te przeszkody, pomyśleć o zdrowiu i pomyśleć pozytywnie o tych zmianach, a wszystko się ułoży. Także w skrócie to zrobiłam, moi drodzy, bo tak naprawdę mogłam rozciągać, ale to nie ma sensu na jedno pytanie tak długo tutaj, moi drodzy, używać tych przymiotników, bo wszyscy wiemy, o co chodzi. Chodzi na pewno o to, żeby tutaj nie bać się, bo przede wszystkim jest dużo strachu i być tak naprawdę bardzo, bardzo odważną osobą, bo czeka na Ciebie coś lepszego jak w tej chwili. No dobrze, moi drodzy, także szybko to zrobiłam. Myślę, że bardzo dobry przekaz. Ja Wam gratuluję, moi drodzy, bo cokolwiek sobie pomyśleliście, to tak naprawdę to zależy w głównej mierze od Was, od nas samych, jak to dalej wszystko będzie wyglądało. I jest odpowiedź na tak w 100%. Bardzo gorąco Was pozdrawiam. Życzę powodzenia, moi drodzy, i trzymajcie się cieplutko. Do usłyszenia.